Cześć, to Zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie będziemy szyli worek na buty. Tutaj potrzebujemy oczywiście maszynkę.
Tak, ale ja chciałem powiedzieć jedną rzecz, bo to nie jest nic nadzwyczajnego worek na buty.
No tak, ale zawsze szyjemy to, co potrzebujemy.
Tak chciałem właśnie, żebyś to hasło powiedział, że szyjemy to, co potrzebujemy. Ostatnio na przykład była torba plażowa, która nam się super udała.
Tak. No właśnie, jak wyjeżdżacie na wakacje, nie macie torby? Uszyjcie sobie.
Tak. Także,
Tak,
tak, proszę, no mów.
potrzebujemy nożyczek, oczywiście maszyny, dlatego że nożyczki do wykroju, jakieś niteczki, które tutaj się schowały,
Tak, tak.
prójkę i takie, tak, do zaznaczenia.
Prójka się przydaje, kredka się przydaje do zaznaczania, jak ciąć.
Tak, tutaj jeszcze jest niteczka,
No właśnie, co w tej torebeczce jest? Niteczka dopasowana do koloru woreczka, niteczka do koloru woreczka i
tak. Ale jeszcze mamy coś takiego na koniec, co jest bardzo niespodzianką.
co tam może być?
Tutaj mamy żelazko, które właśnie do tego, co jest w środku.
No jak to? Do czego nam to żelazko?
Tak.
No właśnie, to zobaczcie, o co chodzi. Dlaczego nagle w programie o szyciu pojawia się żelazko?
Tak.
Na razie maszyna nie jest nam potrzebna. Zgasiłeś lampkę, dobrze. Na razie maszyna...
Nie zgasiłem lampki.
A, kabel się odłączył. Maszyna na razie nie jest potrzebna, bo mamy ten materiał jest dość duży, tak?
Tak, i będziemy musieli wyciąć, dlatego że <laughs> chyba takiego worka nie zrobimy.
Pokażmy go. Taki wór to mógłby być dla świętego Mikołaja, tak.
Tak. Tak, ale <laughs> takiego worka też nie uszyjemy. Taka jedna krateczka.
Więc co trzeba zrobić? Trzeba najpierw proponowałbym, no bo będziemy szyli tak, że tutaj, prawda, mamy dno, tam jest dno worka, tak.
Tak, tutaj.
Tutaj mamy ścianki, no i zszyjemy sobie, po prostu wytniemy sobie gdzieś, prawda, tyle, ale zszyjemy sobie tak, tak i tu zszyjemy z tunelem na sznurek, bo nam musi być worek ściągany, wiązany, prawda?
No mniej więcej tutaj. Tak. Tak. No. No i w sumie już będzie gotowe.
Więc słuchajcie, żeby dobrze wymierzyć, no to potrzebujemy jeszcze jedną rzecz. Potrzebujemy butik.
Buty.
Buty potrzebujemy, żeby przyłożyć, ale co jest ważne, no tak, żeby opatulały te buty ten materiał, tak, to wiadomo, czyli z dwóch stron mniej więcej tyle samo, ale jest jedna rzecz.
Tak. No to właśnie, no to...
Czy może...
Jeszcze zobaczcie, takie buty letnie to jeszcze są ok.
Kozaki?
Kozaki, właśnie, właśnie o to chodzi.
Kozaki to właśnie już się nie zmieszczą, a my potrzebujemy troszeczkę większego. A więc mniej więcej właśnie tak jak mój tato mówił, dotąd są potrzebne, kozaki się wtedy zmieszczą.
Także widzimy mniej więcej, ile nam zajmują buty na większość roku szkolnego, że tutaj lekki margines, tutaj lekki margines, ale zrobimy je po prostu tak.
Tak.
Tutaj je ustawimy i to zostawimy tak jak jest i przytniemy tutaj z drugiej strony tyle samo, żeby ten worek nie było z nim problemów, żeby nie trzeba było wpychać na siłę butów, co niestety często się nam zdarza.
Tak.
Przez ostatnie 2 lata tak często było, że buty zimowe trzeba było upychać.
No był taki mniej więcej, był taki worek i
Tak. Te worki po prostu często robią za małe.
problemy, tak.
Za małe. Dobrze, no to zaznaczaj teraz, weź tą kredkę, zobaczymy, czy ona się dobrze sprawuje. Weź kredką, zaznacz linię mniej więcej prostą, my jeszcze będziemy ją prostować. Właśnie, czekaj, no tu niech się worek zaczyna, tak?
No
Tu niech się worek zaczyna, bo jeszcze potrzebujemy mieć,
tutaj?
tak, i przejedź kredką. To jest specjalna właśnie kredka do materiału. Dobrze, pięknie. I teraz w drugą stronę tam jedziemy, żeby...
Troszeczkę jeszcze powiększymy.
Dobrze, i jedziesz teraz do siebie i zrobimy, słuchajcie, taki wór.
Bardzo ładnie.
Tak jest. I wystarczy, wystarczy. I do góry. Do góry. Bardzo ładnie.
Tak. Teraz będziemy szyli drugi bok. No tak.
Jest? Zrobione?
Jest.
Dobrze.
Jeszcze jedna ścianka. Wsadzanie sznurka. Mniej więcej.
I gotowe, dokładnie tak.
Teraz zawijam materiał, żeby powstał tunel. Prościutko.
Jak to zrobisz, to ja coś pokażę. No dobrze, dobrze. Pokaż tak. No, widzicie? To jest zawinięte. To, co żeśmy mieli, to jest wszystko oczywiście lewa strona. To jest wszystko lewa strona.
Tak.
I to, co tutaj Euzebiusz zawija, to jest tak. O. Poczekajcie.
Tak, teraz dochodzimy do drugiego momentu. Stop, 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 stop. Dobra.
I tutaj się jeszcze szyjemy?
No jasne, że tak. I spotkały się nitki. I o to chodziło. Dotknęły się czy nie?
Dotknęło, dotknęło.
Na pewno, tak? Dobra.
Nawet na siebie wjechały.
To zdejmujemy te wszystkie. O, dobra. Dobra. Tutaj jeszcze, zobaczcie, jest taki nożyk w ogóle do...
Tak.
O, i on obcina nam. A my tutaj mamy już nasz worek. Teraz będziemy przewijać na stronę drugą.
Nie widzę tego nożyka.
Zdejmiemy. Ja powinienem mieć kamerę na głowie, słuchajcie, do takich czynności, bo jedną ręką to ja to nic nie zrobię. W każdym razie zobaczcie. Jest zszyte? Jest. Spotkały się nitki? Spotkały. I to jest temat skończony.
Zrobiłam tylko...
Tylko teraz trzeba wszystko, wszystkie nitki poobcinać, przewinąć na prawą stronę, klipsy pozdejmować oczywiście i zaraz zobaczycie efekty.
<laughs> Już wszystkie nitki usunięte, wszystko jest przewleczone, tutaj cały worek, kombinacje, a teraz będziemy tutaj wsadzali, będziemy wsadzali niteczkę, znaczy nie nitkę, tylko sznureczek, co nie jest aż takie łatwe, nie jest takie proste.
No tak, agrafka, sznureczek i będziemy przeplatać.
Tak.
Już tego nie będziemy wam pokazywali, po prostu chodzi o to, żeby na agrafkę przyczepić do sznurka i niestety przepychać rączkami, rączkami, rączkami przepychać na okrętkę na drugą stronę.
Tak. Tutaj?
Ale to jest stary sposób babć, więc tego nie będziemy pokazywali. Zaraz wam pokażemy po prostu gotowy worek.
Już sznurek jest wsadzony, a teraz Wam zaprezentuję, co umie ten worek. Ten worek umie coś takiego. I to umie. I teraz zobaczycie, o co chodziło z tą niespodzianką.
Tak, proszę bardzo.
Tak.
I teraz słuchajcie,
Właśnie po to nam było potrzebne żelazko.
bo nie będziemy tego naszywać, tylko będziemy to
Wylać.
wprasowywać. Także działamy.
Pokaż, pokaż ten woreczek, pokaż go.
Tam, tam, tam.
I teraz co? I teraz wkładamy buty.
Tak.
Wkładamy buty i sprawdzamy, czy pasuje wszystko. Popatrz jeszcze, już warto zwrócić uwagę, zobaczcie, jaka sytuacja, że tutaj tak pięknie wykończone wszystko jest w tych butach i pasuje nam to elegancko do naszego woreczka. Zobaczcie, jak kolorystycznie.
No zobaczcie, ny pasuje.
Tak, nie pasuje. Dobra, no wkładaj. Tada! Moja ocena 10 na 10.
Moja ocena 10 na 10.
Dziękuję bardzo. Piąteczka.
Wszystko nam wyszło, a teraz obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.